Miłego poranku. Na zegarku e, piąta godzina. Kawa, sandały, spódniczka, e, szoper z bardzo dużą ilością różnych rzeczy, które mogą przydać się w drodze. Samochód, koleżanka i jedziemy do Łodzi. Łódź, Łódź. Tak, zaraz ktoś mi otworzy drzwi. A nie. Dawaj, tak, jestem. Tak, ale w języku polskim. Proszę.
Dobra. Nie od rana może.
Kawa i sandały. Sandały mnie gdzieś.
To trzeba tam zawiesić, czekaj.
Tak.
To do środka.
Tak, czekaj, torebka mi nie jest potrzebna teraz. Coś mi jest... A, oczywiście książka. Jak ja i bez książki. Trzy godziny jechać.
Z wieszakiem ja jeszcze nie jeździłam.
Tak, moja ulubiona książka. I ja mam trzy godziny, żeby znaleźć jakieś, e, znaleźć coś. Będzie ci przeszkadzało to? Nie? E, tak, czekajcie. O. Mamy, mam trzy godziny, e, żeby znaleźć, gdzie nam zjeść, co nam zwiedzić, bo no nie jestem przygotowana, jak zawsze.
Думаешь, она будет держаться?
Nie, nie mogę. A. Wiecie, co najtrudniejsze w tej, w tej podróży? To, to jest odmiana e, nazwy tego miasta. Do Łodzi, Łodzi zostało nam tylko godzinka. Um, sto kilometrów chyba, około stu kilometrów.
Mhm.
Zatrzymaliśmy się na stacji paliw, żeby zjeść swoje śniadanie. Tam jest. <laughs> Tam już um, nakrywają stół. <laughs> Nie wiem jak, okej. No i co?
Robimy ucztę.
O, super. E, <clears throat> za dwie godziny <clears throat> wybrała nam parę miejsc, gdzie na pewno musimy iść. To na pewno będzie ulica Piotrkowska. To raz. Oczywiście um,
Manufaktura.
manufaktura. Manufaktura to... E, no nie galeria.
Galeria.
No nie, nie galeria. No dobra, niech będzie e, tak, galeria.
Handlowa.
Jeszcze parę miejsc. Oczywiście chcemy zwiedzić e, dworzec kolejowy, bo przeczytaliśmy i jesteśmy w szoku, ile pieniędzy, pieniędzy wydali na jego budowę. Budowę.
pięćset milionów dolarów.
pięćset milionów dolarów. Bo tam było napisane dwa miliardy złotych.
Żeby jego zaprojektować i było zaproszono trzysta inżynierów, trzysta! Każdy musiał dostać jeszcze wypłaty. I po prostu jestem w szoku, ale um, pasażerski ruch, <laughs> ale nie ma tak dużo e, pasażerów, pasażerów?
Mhm.
I on jest e, bardzo często taki pusty, ten dworzec kolejowy. A wiecie, że Łódź, nie wiedzieliśmy, że Łódź jest czwartym miastem e, po ilości mieszkańców i jeszcze czwartym miastem po e, powier- powierzchni.
Powierzchni.
O, <laughs> dobra. Nam smacznego, a wam e, miłego poranku.
Mhm. Поверните направо. Поверните направо. Через двести метров поверните направо.
Tak, no i co mogę powiedzieć? Jesteśmy w środku manufaktury. To jest chyba największy centrum handlowe w Europie, ale niepewna jest, jest jestem, nie jestem pewna, <laughs> o, muszę sprawdzić. Takie same marki, jakie mamy w Krakowie, ale tak, parę sklepów są, których nie mamy. Tak wielki, tak um, nietypowy, ale uwielbiam swój Kraków, lubię naprawdę i chcę wrócić. Co jeszcze chcę, chciałam wam powiedzieć? E, pokażę wam teraz kilka miejsc, i takich jest, e, takich filmików, tak? E, I takich jest bardzo dużo w Łodzi. E, architektura po prostu e, z jednej strony E, восхищает, a z drugiej strony po prostu zachwyca, a z drugiej strony po prostu tak trochę e, w... wwodzi w depresję. Nie wiem. No tak. <laughs> Takie trochę depresywne, takie trochę depresywne miasto. Przypominam, że akurat do Łodzi ja miałam zaproszenie na pracę do jakiejś fabryki tkackiej. No <laughs> i bardzo dobrze, że zostałam w Krakowie, bo y, tylko manufaktura jest taka kolorowa i wesoła, a to wszystko jest takie szare. E, oczywiście na temat architektury, tak? E, bardzo dużo takich pięknych palat, pałaców, bardzo dużo takich pięknych e, will. E, dlaczego? Bo to miasto było, e, w tym chyba mi będzie łatwiej wytłumaczyć wam to w języku rosyjskim, albo o, porozmawiamy na, te, na ten temat e, na live'ie we wtorek, dzisiaj wtorek, <laughs> chyba nie dam rady wrócić, chociaż wszystko możliwe, to zależy od, e, o której wyjedziemy z powrotem. Mam nadzieję, że zdążę. Zdecydowaliśmy, że nie pójdziemy do jakiejś restauracji po zwykły obiad, a zjemy taki lunch. Lunch jest zazwyczaj tańszy, taniej. Ten lunch, który wybraliśmy, kosztuje trzydzieści sześć złotych. Pokażę później, co tam wchodzi. Bardzo dużo, w różnych restauracjach jest różny zestaw i w niektórych to jest zupa dnia i na przykład e, określone drugie danie. No i coś do picia. E, tutaj będzie coś z wokiem związane, to pyszne, wygląda super. No i na przekąskę przynieśli nam takie chipsy i już prawie zjedliśmy wszystko. Tak wygląda dzisiaj mój lunch. I limonada. Oczywiście, że ja przesadzam. A w Łodzi są miejsca bardzo piękne, na przykład jak ulica Piłsudskiego. I teraz idziemy do stajni, stajnia jednorożców. To jest bardzo ciekawy, ciekawy przystanek, w którym w jednym miejscu może zmieścić się, nie pamiętam, osiem, nie, chyba więcej tramwajów. Nie pamiętam dokładnie, napiszę wam teraz. I tam jeszcze jest oczywiście sam, e, pom- nie pomnik, a tylko no, pomnik jednorożców. Już pokazuję.